Mili Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. No, w tym momencie porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób przeprowadzić analizę wariancji z powtarzanym pomiarem. Przed nami plik, w którym mamy właśnie takie dokonane trzy pomiary. Jest to pomiar zadowolenia z życia przed terapią, po 3 miesiącach terapii oraz po 6 miesiącach terapii. Nasza zmienna jest zmienną ilościową. Widzimy, że przebadaliśmy 100 osób, więc całkiem pokaźne badania na badania terapeutyczne. No i chcemy sprawdzić, czy rzeczywiście ta różnica pomiędzy pomiarami będzie istotna statystycznie. Tutaj mamy wynik surowy naszego kwestionariusza, który użyliśmy do pomiaru, więc jest to skala ilościowa. Mamy więc spełnione założenie, że mamy przynajmniej dwa lub więcej pomiarów od tej samej osoby, więc to jest w porządku, jeżeli chodzi o ten test. Mamy spełnione założenie o skali ilościowej, więc to też jest w porządku i daje nam zielone światło, żeby testować dalej, a dalej powinniśmy sprawdzić, czy wszyscy nam wypełnili dane. Oczywiście to nam się pojawi też w statystykach, ale tutaj już widać nawet tak szybko przeglądając plik, że nie mamy braków danych oraz że wszystkie pomiary są równoliczne dzięki temu, więc to też stanowi dodatkową siłę naszej bazy danych. Co jeszcze istotne, sprawdźmy sobie dla pewności, czy te dane, które zebraliśmy, rozkładają się zgodnie z rozkładem normalnym. Robimy to wchodząc statystyka, statystyki podstawowe, statystyki opisowe. Tutaj definiujemy sobie, że chcemy wszystkie trzy pomiary wziąć od razu na warsztat, nie będziemy sobie klikać osobno dla każdej. Test normalności Kołmogorowa-Smirnowa już przy setce powinniśmy użyć. Robimy sobie histogramy i widzimy, że dla pierwszego pomiaru mamy P mniejsze niż 0,15. To oznacza taki zapis, że ono się mieści gdzieś pomiędzy 0,15 a 0,05, a więc wciąż są to wartości, które powinny sprawiać, że my zostaniemy przy hipotezie zerowej, czyli nasz rozkład nie różni się istotnie od rozkładu normalnego. Widzimy tutaj, patrząc na ten histogram, że może idealnie nie jest, no ale jednak wciąż w takiej ramie, w której mówimy, że ten rozkład nie różni się istotnie od rozkładu normalnego. W pomiarze drugim mamy taką samą sytuację, to znaczy widzimy, że zostajemy przy hipotezie zerowej i w pomiarze trzecim, mimo że ten wykres może na pierwszy rzut oka tak nie wygląda, no to jednak również zostajemy przy hipotezie zerowej, zatem mamy spełnione wszystkie podstawowe założenia dla przeprowadzenia analizy wariancji z powtarzanym pomiarem. Wchodzimy zatem u góry w zakładkę statystyka i w okienko ANOVA.
I tutaj będziemy sobie klikać układy z powtarzanymi pomiarami. Możemy zostać przy szybkim zdefiniowaniu, klikamy sobie OK. Wybieramy sobie zmienne, zmienne zależne, czynniki jakościowe możemy sobie zostawić w tym wypadku. I co ważne, tutaj klikamy sobie powtarzane pomiary i musimy nazwać czynnik. Bez tego, bez nazwania czynnika, to może być jakakolwiek nazwa. Chodzi o to, że jeżeli tutaj nie nazwiemy czynnika, no to nie będziemy mogli przejść do dalszych analiz, więc to jest kluczowa rzecz dla tej analizy. Więc nazywamy go sobie, klikamy sobie OK i OK, bo możemy przejść dalej. W tym momencie możemy sobie sprawdzić, jak układają się na wykresach nasze dane, klikając w zakładkę tutaj podstawowe oraz przycisk średnie wykresy i OK. No widzimy, że tutaj te dane są idealnie w linii, przedziały na siebie nie nachodzą, więc możemy się spodziewać znowu, że efekt będzie istotny pomiędzy każdym pomiarem. No, rzadko kiedy mogą się Państwo spotkać z taką idealną linią. Ona wynika z tego, że te dane, które my akurat mamy w tym pliku, są danymi całkowicie symulowanymi, nie pochodzą z prawdziwych badań i od prawdziwych osób, więc stąd taka idealna linia. Widzimy już od razu tutaj statystykę Fishera, która nam pokazuje, że cała nasza analiza wariancji jest istotna statystycznie, a więc możemy przejść do sprawdzenia sobie różnic pomiędzy poszczególnymi parami testami post hoc. Więc wchodzimy sobie w ANOVA z powrotem do tej naszej otwartej. Dajemy sobie więcej wyników, bo testy post hoc są tylko w tej części dla bardziej zachłannych, więc wchodzimy sobie w więcej. No i mamy tutaj zakładkę post hoc i również wybieramy sobie jakiś konserwatywny test, może tym razem test Scheffego. No i widzimy rzeczywiście, że tutaj mamy znowu istotne różnice pomiędzy każdą z par pomiarów oraz widzimy tutaj średnie, które nam pokazują, gdzie możemy szukać, który pomiar ma średni wyższy lub niższy wynik. Jak czytać tę tabelę? Mamy tutaj pomiar 1 i tutaj taką jedynkę, która też oznacza pomiar 1, więc krzyżujemy pierwszy pomiar z pierwszym pomiarem, dlatego tutaj jest pusto. No i pierwszy pomiar z drugim pomiarem, więc widzimy, że jest istotny. Pierwszy pomiar z trzecim pomiarem też jest istotny. No i ostatnia możliwa para, pomiar drugi z trzecim też jest istotny. Tutaj Państwo widzicie, że ta reszta to jest po prostu odbicie lustrzane tego, co mamy w tym miejscu.
Może się zdarzyć, że tutaj wartości będą inne. Proszę pamiętać, że za każdym razem, jeżeli ta wartość, podobnie jak w przypadku wszystkich innych testów, jest mniejsza niż 5 setnych, to mówimy, że różnica pomiędzy parami jest istotna statystycznie, a o tym, który pomiar w tym wypadku ma wyniki wyższe lub niższe, no to wnioskujemy właśnie po średnich, które są tutaj. No i oczywiście też w naszych statystykach opisowych do pełnego raportu powinniśmy również zaznaczyć sobie, żeby były nam podane również średnie i odchylenia standardowe, więc będziemy musieli sobie wrócić później do statystyk opisowych i w tym miejscu jeszcze sobie doliczyć nasze odchylenia standardowe, ale zostajmy na razie przy analizie wariancji, więc to, co możemy sobie teraz zrobić, skoro już wiemy, że wszędzie mamy jakieś istotne różnice, no to możemy sobie sprawdzić wielkości efektów, które w zakładce podsumowanie mamy tutaj możliwość sprawdzenia wielkości efektów i widzimy, że dla naszego czynnika czas, cząstkowy eta kwadrat mamy właśnie takie, więc to jest nasza wielkość efektu. Całkiem przyzwoicie tutaj mamy. Więc to jest dopełnienie całej analizy, jeżeli chodzi o bycie w tej zakładce ANOVA. Natomiast my sobie w statystykach opisowych, jeszcze wracając do nich, klikniemy w zakładkę więcej, no i sprawdzimy sobie to odchylenie standardowe, które powinniśmy też zaraportować. No i mamy średnią, mamy odchylenie standardowe, proszę zobaczyć, średnia, pomiar pierwszy, drugi i trzeci. Zgadza się z tym, co mieliśmy tutaj, czyli 13,2, 17,26 i 21,7 dla trzeciego pomiaru. To tutaj też się zgadza. No więc to tak w wielkim skrócie są najważniejsze rzeczy, które my możemy robić, żeby właśnie zweryfikować hipotezę, co do której potrzebne jest zastosowanie jednoczynnikowej analizy wariancji z powtarzanym pomiarem. Dziękuję Państwu serdecznie, życzę wszystkiego dobrego.